Dzień dobry.
Dzień dobry, tak wygląda na relaks, ale relaksu dzisiaj nie będzie. Te krzesła są po to, żeby nas zmęczyć. Tytuł odcinka: krzesło numer 2. Dzisiaj pracujemy nad pośladkiem.
Tylną częścią uda, przodem uda, brzuchem, nawet łydką pracuje cały dół naszego ciała.
Robimy sobie dobrze dla bioder, kolana. Ok, jedziemy.
Tak, i dla kręgosłupa.
Aha, i dla kręgosłupa, tak. Pierwsza wersja tego ćwiczenia jest wersją trudniejszą. Potem pokażemy delikatne ułatwienie.
Słuchajcie, kostka na kolanie i uwaga, wstajemy.
Pamiętajmy o tym, żeby krzesło było na dywanie, na czymś, co uniemożliwi, żeby krzesło to odjechało.
Tak, musi być stabilne i twarde. I teraz zobaczcie, jak wstajecie i dacie klatkę do przodu, tutaj złączycie łopatki, to jeszcze fantastycznie pracuje kręgosłup. A im wolniej siadacie, no tym trudniej.
Tak, tak się można zmęczyć. I teraz, jeżeli to jest zbyt trudne, wymaga zbyt dużego wysiłku, o, tak jak teraz pani właśnie odpadła, przyda się ktoś, mogę to być ja, aby podać dłoń zgodnie z etykietą, jest o wiele łatwiej.
Ćwiczenie cały czas działa.
Tylko pamiętajmy, nie opieramy się tą ręką, tylko ona jest tak bardziej dla naszego dobrego samopoczucia.
Dla asekuracji.
Jeśli w pobliżu na przykład nie ma mnie, zazwyczaj jestem, ale może mnie nie być. Bierzemy drugie krzesło i to krzesło w nieudolny sposób, ale jednak próbuje mnie zastąpić.
Jest podporą. Kochani, 10 razy na każdą ze stron. Pośladki Wam za to podziękuję.
Pamiętajmy właśnie o tym, że mamy dwie nogi i to trzeba zmieniać.
Pięknego dnia, wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się. Ciao!